Od najmłodszych lat miłość moja trwa, zawsze tylko ty. O mój Rakowie, jesteś w sercu mym. Od najmłodszych lat miłość moja trwa, zawsze tylko ty. La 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 la.
Za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie, przejdzie wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem.
Nie słyszę.